Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku ogrodniczym. Przyszedł czas na to, żeby zagospodarować mój balkon i wejście przed domem i żeby ogarnąć cały ten bałagan, który tutaj mi się wytworzył i który, no co prawda wygląda interesująco, bo wygląda to jak taka mini dżungla, jak się tutaj do mnie wchodzi od razu. Widzicie, to jest brama wejściowa, a tutaj no dużo, dużo, dużo się dzieje, ale czas to w końcu ogarnąć. Dużo będzie dzisiaj roboty. Bardzo dobrze, cieszę się z tego powodu, dlatego że to będą świetne ćwiczenia. Uff. Pierwsza rzecz, za którą się zabrałam, pierwszą rzeczą, za którą się zabrałam, jest palma. Zabieram ją na balkon, ale teraz zaczęłam się zastanawiać, a co jeżeli dam radę wnieść palmę, ale nie dam rady już wieść, wnieść donicy. Nie sprawdzałam, jak jest ciężka, ale a co tam, nie dam rady, dam radę. Gdybym chodziła na siłownię, to bym spokojnie mogła dzisiaj sobie odpuścić, dlatego że myślę, że dzień z ciężarami mam już o, zdecydowanie zaliczone. Udało się. Myślałam, że będzie gorzej. Znaczy i tak się zmęczyłam, ale myślałam, że będzie gorzej z tą donicą. Uff. No to co? To przekładamy w takim razie. Tara! O Jezu, jaki piękny ten kwiat jest. A tak by the way, to moje roślinki postały sobie dwa dni na ogródku i te donice. I, i już zdążyły się w nich pająki zadomowić. Także zdecydowanie nie traciły czasu. To co? Zastanawiam się teraz, czy um, wnieść wszystko na górę i potem ziemię i będziemy to organizować, czy robić po kolei. Myślę, że wniosę wszystko na górę, żeby było tak trochę bardziej dramatycznie, będzie lepszy efekt na filmie. Dzisiaj zaczęłam dzień od porannego spaceru na plaży, półtorej godziny spaceru non-stop. Także Zośka zadowolona, ja zadowolona, a potem czterdzieści pięć minut ćwiczeń przed telewizorem. No a teraz jeszcze do tego wysiłek siłowy, ciężary.
A teraz najgorsza część mojego dzisiejszego ogrodniczego zadania. Musimy wnieść na górę moją palmę i to było zadanie naprawdę bardzo trudne, no bo było ciężko. Trudne było również dla mnie zadanie techniczne, jeżeli chodzi o montaż tego odcinka, dlatego że z niewiadomych mi przyczyn mój mikrofon zaczął piszczeć, dlatego nagrywam voice over, ale możecie uwierzyć mi na słowo, oj, było ciężko.
Wow. Czy ja ten dzisiejszy dzień przeżyję? Mam nadzieję.
Zasłużyłam na krótką przerwę, to będzie długi dzień. Wiecie co? Tak sobie myślę, dlaczego ja wczoraj nie poprosiłam o to, żeby mi wstawili te kwiaty na górę wczoraj. Ci goście, którzy mi przywieźli kwiaty. Przecież byłoby no, troszeczkę łatwiej. No i w sumie mam dwa powody, dla których pewnie tego nie zrobiłam, bo ja znam siebie. Po pierwsze, to sobie pomyślałam, pewnie, tak mi się wydaje, że nawet nie wiem sama, co ja myślałam. <laughs> Wiecie co? Wydaje mi się, że po prostu sobie pomyślałam, że będzie fajny odcinek na YouTube'a, że będzie dużo wysiłku, będzie dużo roboty. Ja jestem taką trochę Zosią Samosią. Raz, dwa, trzy. O Jezu, to jest najcięższe. Wejdzie? O, w mordę, nie mieści się. Dobra, o, zmieściło się. O, już myślałam, że nie wejdzie. No, więc ja jestem taką trochę Zosią Samosią, więc lubię robić rzeczy sama. A potem często jest tak, że sobie myślę, Boże, po co? Przecież ktoś mi może pomóc. No, ale w pierwszym momencie to mi się wydaje być świetnym pomysłem, że przecież ja wszystko ogarnę sama. Po co mi w ogóle inni? Czy ja przyniosłam jeszcze jedną doniczkę? Dobra, zaraz przyniosę resztę. A poza tym, jaki był drugi powód? Aha, drugi powód to pewnie jest taki, że no w sumie to dobre ćwiczenia. Wiecie, będę czuła przynajmniej satysfakcję. Teraz jest ciężko, ale piękną pozycję mam. Źle ustawiłam statyw. Ta pozycja wygląda już trochę lepiej, co? Trochę bardziej naturalnie. No, więc siłownia i do tego Zosia Samosia dzisiaj u mnie wyszła. No ale będę czuła dużą satysfakcję. To, ta palma jest w ogóle tutaj zwinięta jakimiś paskami, jakąś folią, więc jak ją roz, rozetniemy, to na pewno będzie super wyglądała. Kurczę, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ja nie umiem takich rzeczy planować. Mam nadzieję, że wyjdzie ok. Zaczynam mieć lekkie wątpliwości, wiecie? Co to tutaj będzie się działo? To ja sama nawet nie wiem, naprawdę. Ustawiłam już kwiaty w takiej kolejności, raczej w takim porządku, w jakim najbardziej mi się podoba, no bo będę teraz dodawać mm, ziemię i nawóz, no i jak już, kurczę, teraz właśnie próbuję przeciąć torbę z nawozem, ale czekajcie, bo oni napisali kompost, a to wygląda jak ziemia, to chyba ziemię po prostu dostałam. Nie wiem już sama, w każdym razie powiedzieli mi w tym sklepie, o Jezu, ale się zgrzałam. Powiedzieli mi w tym sklepie, żebym do donicy dosypała po prostu to coś, co teraz rozcinam. No nie wiem, chyba to jest ziemia. Także ta roślina będzie tutaj stała. Tutaj jest taki słup, który rozdziela dwa pokoje. Ech, nie wiem sama, co z tego wyjdzie, ale cieszę się, że mam motywację teraz do tego, żeby działać. I już tyle czasu się nosiłam z pomysłem właśnie, żeby tutaj zagospodarować jakoś ten balkon, bo teraz to sobie tak policzyłam, że mam, czekajcie, ile? Raz, dwa, trzy. To będzie chyba czwarta miejscówka z mojego domu, w której przyjemnie mi się będzie nagrywało. To znaczy mam nadzieję, że będzie mi się przyjemnie nagrywało.
Zobaczcie, co tutaj się stało. Miałam dzisiaj wymyte wszystkie podłogi. Tyle piasku się naniosło, tyle ziemi. Ale zaraz to naprawimy. Zaraz złapię za miotłę i ogarniemy sprawę. O, i na razie jeszcze jest pusto, ale już zaczyna powoli wyglądać. Muszę się Wam w ogóle czymś pochwalić, dlatego że jeżeli oglądaliście mnie w zeszłym roku, to możecie pamiętać, że ja często wspominałam o tym, że ogólnie to prawie całe życie byłam nocnym markiem i że jak normalnie ludzie wstawali o siódmej, ósmej, no nie wiem, w weekendy może o dziewiątej, to ja wstawałam o jedenastej. No chyba że musiałam coś zrobić, wiadomo, jak miałam jakąś pracę czy zajęcia, jakieś lekcje, no to wstawało się trochę wcześniej, ale to z wielkim bólem. No i w zeszłym roku nawet bardzo mnie to irytowało i męczyło mnie samą to, że... O, cichutko piesku. Psy sąsiadów mają takie zrywy, że czasami jak zaczną szczekać, to szczekają przez jakieś dziesięć piętnaście minut. Mam nadzieję, że nie będzie tego zbyt głośno za bardzo słychać. Zostawię na razie odpalony mikrofon, bo też chcę sama zobaczyć, jak słychać mocno takie hałasy z zewnątrz. No i w tym roku zaczęłam wprowadzać zmiany, jeżeli chodzi o mój styl życia. No i udało się. Ja teraz e, prawie codziennie, znaczy w sumie nie prawie codziennie, codziennie wstaję przed godziną siódmą i to sama z siebie, bez ustawiania budzika. Co więcej, dzisiaj jest, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest sobota. W czwartek wyszłam ze znajomymi na jakieś tam drinki, ale nie siedzieliśmy długo, bo my mamy taką jakby godzinę policyjną, to znaczy wszystkie restauracje i wszystkie bary się zamykają o dziewiątej wieczorem, więc no o dziewiątej chyba dziesięć już byłam w domu, no to też bez przesady, ale nawet po wyjściu ze znajomymi następnego dnia szósta trzydzieści i ja już jestem na nogach. No i zazwyczaj teraz staram się z samego rana wychodzić na spacer na plażę. W większości przypadków towarzyszy mi Aleksa, no i biorę Zosię i to jest idealne połączenie, dlatego że raz, że Zośka jest zadowolona, a dwa, no ja mam dosyć dobre ćwiczenia, no bo dzisiaj półtorej godziny spaceru, potem czterdzieści pięć minut ćwiczeń przed telewizorem, teraz wnoszenie ciężarów, no kurde, tak to ja mogę żyć, bo powiem Wam, że mam takie wrażenie, że moje życie, ale to nie jest tak, że ja narzekam, tylko mam wrażenie, że moje życie stało się po prostu wygodne. Ja wcześniej dużo biegałam, ja dużo spraw załatwiałam na mieście, nawet w Hongkongu. Ja jeździłam komunikacją miejską od jednego punktu do drugiego, wiecie, zejście na stację metra, tam załatwienie czegoś, latanie po mieście, ja często na piechotę gdzieś tam y, szłam na castingi, jeżeli nie było na innej wyspie oczywiście, bo to by było ciężkie. A tutaj, no to ja sobie podjadę skuterkiem, popracuję przed komputerem i wiecie, i ja nawet czasami mam taki mega zabiegany dzień, ale większość z tych rzeczy, które mam do załatwienia w trakcie zabieganego dnia, no to spędzam na skuterze, co nie?
No więc cieszę się, że teraz jakby tak wzięłam swoje życie w garść i właśnie kolejną sprawą jest ta nauka języka indonezyjskiego. No kurczę, to już zauważyłam, że zaczyna mi naprawdę przeszkadzać to, że nie znam indonezyjskiego, bo tak normalnie jak wychodzicie, no nie wiem, do jakiejś restauracji, czy wiecie, jak jesteście turystą, to się dogadacie, to nie ma żadnego problemu. Ale na przykład kupowałam kwiaty, no to musieliśmy korzystać z Google Translate. Jakieś tam podstawowe rzeczy to ja ogarnęłam, ale to nie na tym chyba rzecz polega, prawda? Także za dwa dni, jeżeli wszystko wypali, zaczynam kurs języka indonezyjskiego. I znowu, jeżeli wszystko wypali, to być może za dwa tygodnie pojadę na kurs surferski. Tak trochę Wam mówię o tym, żeby samą siebie zmobilizować, bo ja mam często tak, że coś zaplanuję, a potem to odwołuję w ostatniej sekundzie. Więc <laughs> może być tak, że nie pojadę. Natomiast już jakby zbieram się tak dość mocno. Aleksa znalazła jakiś polecony przez znajomych kurs, gdzie chyba na trzy noce się wyjeżdża do takiego ośrodka i ma się intensywne ćwiczenia z instruktorami i oni też nagrywają filmy z waszego surfingu, więc będę miała fajne materiały na film. Właśnie też YouTube jest dla mnie taką motywacją, żeby robić niektóre rzeczy, żeby mieć po prostu ciekawszy content. I być może gdyby nie to, że mam kanał na YouTubie, to być może nie kupiłabym tych roślinek tutaj wszystkich, dlatego że, dlatego że być może nie zależałoby mi kompletnie na tym, żeby mieć e, takie miejsce do nagrywania, no bo da się bez tego przeżyć, nie muszę wcale korzystać z tego balkonu. Czas na chwilę prawdy. Odpalę jeszcze drugą kamerkę, a co, żeby było ładnie widać, rozcinamy palmę. Ja nawet nie jestem pewna, jak ta palma będzie wyglądać. Myślę, że trzeba ją troszeczkę roztrzepać, żeby wyglądała trochę bardziej dżunglowo. Wygląda to całkiem nieźle, z tym, że nie wiem, czy ja to wszystko dobrze zaplanowałam. No bo teraz o tak mniej więcej wygląda mój balkon. No to tutaj jeszcze zmieszczę jakiś beanbag. No nie wiem, mogłoby to trochę lepiej wyglądać. Dobra, pomyślimy. Musi się moja kreatywna część mózgu odpalić. Będziemy kombinować. Chciałam zobaczyć, jaka będzie reakcja Zosi na kwiaty. Ale w ogóle jest niezainteresowana. Co ty masz taki dzisiaj podły humorek? Przecież wybawiłaś się z pieskami. Jakaś... Może za ciepło dzisiaj dla niej. Nie jestem nawet pewna, kiedy ten czas tak szybko zleciał, ale jest już w pół do czwartej i ja sobie zdałam sprawę z tego, że jadłam tylko małe śniadanie dzisiaj. To też, no, takie śniadanie i nie śniadanie, więc jedziemy zjeść. Krótka przerwa. Podobno ma do mnie dołączyć Aleksa. Zobaczymy, zabiorę Was do takiej restauracji, o której słyszałam już wcześniej dużo i um, chciałam do niej się zawsze wybrać, jakoś tak zapominałam i w końcu mąż mojej koleżanki Renaty mi powiedział, że naprawdę super jedzenie. Byłam tam raz Super miejsce, także chętnie Wam pokażę, bo to jest bufet, który jest nie tylko wegański, ale jest, jest i wegański, i niewegański, więc dużo różnych opcji, natomiast jest bardzo dużo opcji dla mnie bezmięsnych i fajna kuchnia, bo jest trochę, co ja będę Wam gadać, słuchajcie, wskakujemy na skuter i jedziemy do miejsca, które nazywa się Warung Local. Hello! Zobaczcie, w tej restauracji można zjeść z takiego jakby bufetu i fajne jest to, że wegetariańskie opcje są oznaczone literką V. Tutaj mamy tofu z chili, tofu, o, kilka rodzajów. O, to, to uwielbiam. O, tutaj nie za dużo teraz chyba widać, to są takie placuszki z kukurydzy. Nawet są szaszłyki wegetariańskie. How much?
Forty-six.
forty-six, okay. Za całe to danie plus herbata mrożona z cytryną zapłaciłam czterdzieści sześć tysięcy. Oprócz tego, że dostałam takie super danie w tak niskiej cenie, to tutaj są jeszcze takie krakersy. One zazwyczaj nie są wegetariańskie, bo są z um, krewetkami, ale spytałam się i te są cebulowe. I one są za darmo do obiadu, więc mogę sobie nałożyć ile chcę, ale będę się kontrolować. <laughs> Ja mam taki problem, że jak jestem w miejscach, gdzie są bufety, to zazwyczaj nakładam sobie tak dużo. Nie wiem, skąd to się bierze, nie umiem porcjować. Nakładam sobie tak dużo, że potem aż mi jest niedobrze. <laughs> Dobra, tyle wystarczy. Ale się najadłam. Nie przegięłam tak, jak czasami zdarza mi się. E, tak jak Wam opowiadałam, że czasami po prostu tyle nakładam jedzenia, że aż mi spada z talerza. Ale mimo wszystko, w porównaniu z tym, ile ja ostatnio jem, bo zmniejszyłam sobie porcję, no to ta dzisiejsza to była bardzo duża. Tak tanie jedzenie, że pomimo tego, że zostawiłam na początku napiwek, to później poszłam, dorzuciłam jeszcze jeden dodatkowy. Normalnie nie miałam serca, dlatego że samo moje jedzenie kosztowało trzydzieści pięć tysięcy. To jest po prostu wow. No i herbatka dwanaście tysięcy. Kupiłam sobie pomadki. Kupiłam sobie kilka pomadek, dlatego że jak nagrywam odcinki z Top Model, o, jakie ładne tutaj drzewko, tutaj jaka ładna Zosieńka zagląda mi do torebki i sprawdza, co tam kupiła. Kupiłam. Jak nagrywam Top Model, to lubię mieć pomalowane usta, więc kupiłam sobie taką cielistą pomadkę. O Jezu, muszę paznokcie zrobić. O, tutaj jeszcze jedna cielista, czyli mam dwie cieliste i jedną taką różową. Chciałam kupić czerwoną, ale nie było czerwonych.
Takie trudy dzisiejszego dnia. Nie, a tak serio to zmęczona jestem nadal po tym, um, po tym organizowaniu balkonu. Muszę jeszcze dosypać tutaj ziemię do donic tych dużych, gdzie mam drzewa. No i chciałabym jeszcze chili zasadzić, ale może się za to wezmę za jakąś chwilę. Zaraz do mnie też przyjedzie Aleksa, więc trochę posiedzimy, pochillujemy sobie, może obejrzymy jakiś serial. Właśnie powiedziałam, że musimy się w mojej altance tam pobujać. Tak, jestem zachwycona tamtym miejscem wczoraj, to sobie ucięłam drzemkę w ciągu dnia. Tak jak wam mówiłam, że chyba będę zmieniać dom, no to chyba nie będę zmieniać domu. Kilka takich drobnych zmian wystarczyło, żebym po prostu zakochała się na nowo tu, gdzie mieszkam. I jakie ładne to drzewko, jak będzie jeszcze więcej kwiatków i będzie więcej liści, to nawet tutaj będę mogła ustawić. Właśnie ostatnio myślałam o tym, no tamtych rzeczy się pozbędę oczywiście, tych gratów i może tutaj jakiś fotel ratanowy bym ustawiła i wtedy miałabym drzewko za plecami, bym siedziała na takim tronie dużym. To też jest ciekawa opcja.
Niestety moje urządzanie balkonu i sadzenie chili oraz sadzenie selera, <laughs> jeżeli to w ogóle można nazwać sadzeniem, no to będziemy musieli przełożyć jeszcze na jutro, znaczy będziemy kończyć jutro, część zakończymy jutro, część rozpoczniemy jutro. Już mi się język plącze, dlatego że naprawdę zmęczona jestem. Jednak, kurczę, długi spacer, ćwiczenia w domu, a potem <laughs> wnoszenie takich ciężarów do, na górę, to naprawdę był dosyć spory wysiłek, ale zadowolona jestem. Co prawda jutro miałam w planach zrobić coś innego, dlatego że chciałam przejrzeć wszystkie ubrania, jakie mam, rzucić je na łóżko i sortować. Zatrzymuję do wyrzucenia na śmieci, do oddania. Tutaj na Bali jest kilka takich miejsc, gdzie można oddać ubrania takim osobom, które potrzebują ich bardziej. No i oczywiście tam pójdą ubrania, które są totalnie niezniszczone. Natomiast mam też część ubrań po prostu zjechanych trochę, no to wstyd oddawać takie coś, więc po prostu pójdzie to na zmarnowanie. Ewentualnie mogę oddać Aleksie, bo ona teraz kupuje sobie maszynę do szycia i powiedziała, że chce trochę poeksperymentować z szyciem, więc jakbym miała jakieś kawałki materiału czy jakieś ubrania, które są poniszczone, to ona chętnie przy, przygarnie, więc to się akurat w jakiś sposób przyda. No ale w takim razie to ten odcinek jeszcze poczeka, to jeszcze, o, trochę będzie musiał poczekać, dlatego że muszę jeszcze zrobić top model, no ale jutro zasadzimy chili i takie tam. No bo pojechałyśmy zjeść z moją przyjaciółką i jak wróciłam później do domu, to tak naprawdę położyłyśmy się w mojej altance i leżałyśmy chyba trzy godziny i gadałyśmy o pierdołach. Tak było przyjemnie, taka się czuję zrelaksowana, że no, przebrałam się w moją taką tymczasową piżamę, bo mam taki pierdzielnik w szafach, że nie mogę znaleźć piżamy, nie mogę znaleźć w ogóle takiego jednego kombinezonu, który kupiłam niecały miesiąc temu. No gdzieś muszą być te rzeczy. Dlatego po prostu postanowiłam, że muszę zrobić taki kompletny remanent w szafach i też przygotować się na to, że wracam do formy, więc
Więc będę mogła wrócić do takiego normalnego mojego stylu ubierania się. Powiem Wam, że kurczę, przez ten rok, jak trochę mi się przytyło, w sensie to nie była jakaś tragedia, wiem o tym, ale musiałam zmienić styl ubierania się po prostu i to nie jest styl, z którym ja się czułam jakoś super wygodnie, ja zawsze się ubierałam zupełnie inaczej. Mam swoje ubrania, które zawsze nosiłam, no ale jeszcze się w nie nie mieszczę, natomiast cztery centymetry już zrzuciłam, także coraz bliżej jestem swojego celu. Nie chudnę tak wcześnie, tak szybko, jak kiedyś mi się zdarzało, bo zdarzyło mi się raz albo dwa razy wcześniej trochę przytyć. No to tak naprawdę byłam w stanie zrzucić pięć sześć centymetrów w ciągu dwóch tygodni i to w ogóle nie głodząc się. Naprawdę moja przemiana materii to był sztos zawsze. No teraz trochę inaczej to wygląda, to też pewnie wynika trochę z mojego stylu mm, życia i ze zmniejszonej aktywności. No ale nad tym pracuję jeszcze wieczorem. Poszłam też z Zosią na spacer, ale to taki, nie liczyłam czasu, bo nie wzięłam telefonu, ale jak my normalnie chodzimy na pół godziny i znam trasę, to dzisiaj przeszłyśmy tą trasę półgodzinną, plus jeszcze nadłożyłyśmy drogę, godzinę byłyśmy na spacerze przynajmniej. No, Zosia zmęczona. O właśnie, a propos zmęczonej Zosi, Zosia sobie już tutaj śpi. Także naprawdę zmęczona po dzisiejszych wojażach. Wybiegała się dzisiaj i ja tak samo. Obie dzisiaj jesteśmy zmęczone, będzie nam się dobrze spało. Mam nadzieję, że mieliście przyjemny dzień i nie mogę się doczekać, aż dokończę ten balkon, no bo to będzie naprawdę spoko sprawa. No i jak zasadzimy chili i seler. Kurczę, wiecie co? Nie wiem, czy ja wam to już mówiłam, czy nie, ale seler jest tak drogi tutaj na Bali, że Aleksa się śmiała i powiedziała, że no jak uda mi się zrobić, zasadzić seler, bo będę sadzić z korzenia i z góry tego selera, z taki, tam z listków. E, widziałam, że są takie sposoby w internecie, więc przetestujemy. No i powiedziała mi, że jak ta metoda <laughs> przejdzie, to będę najbogatsza na Bali. Wiecie, ile kosztuje taki duży pęczek e, selera w sklepie? siedemdziesiąt tysięcy. To jest e, osiemnaście złotych, jakoś chyba coś takiego. Strasznie drogo, a ja lubiłam sobie od czasu do czasu robić takie soki marchewka plus seler. No teraz robię na razie tylko marchewkę. O, biedaczek się przebudził troszeczkę. <laughs> Jak główka poleciała. No, także szykujcie się, niedługo będzie, jak, jak się uda z selerem, to będzie dużo kasy do wydawania, bo zaraz mi tutaj ramionczko spadnie. No, także y, mam nadzieję, że w Polsce seler tańszy. <laughs> Ja Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną i dziękuję za to, że towarzyszyliście mi podczas kolejnego odcinka. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye.
A tak na Bali często wygląda street food. Tutaj w tej budce pan przygotowuje zupę. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Akurat to nie jest bakso, ale widzę, że jest w środku garnek, więc tam powinna być zupa. Pewnie są pulpeciki, widzę jakieś smażone rzeczy. Niestety opcji wegetariańskich w takich wózeczkach zazwyczaj nie ma.
Rana?